Hej, cześć, witajcie z tej strony Mr.Cezary, a to jest któryś tam, 20. odcinek z gry DreamWorks Dragons:Rise of Berk. Muszę się pośpieszyć, szybko, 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 szybko. O, nie no, dobra, nie będę się aż tak śpieszył. Na początku odbieramy to i odbieramy to. I specjalnie zostawiłem wszystkie nagrody, jakie mam na dzisiejszy odcinek. O, jest. Pierwsze. Action Rush. Drugie. Sweet X. Trzecie. O kurde, jakiś rok Instinct. Ile? 36? 36. Plus 4 Insight. Ty, to fajne są te. No. A wiecie, co dzisiaj robimy? Wiecie, co dzisiaj robimy? Budujemy. A zapytasz się, co? No to dzisiaj budujemy sobie oto to. A ile to zajmuje? Przesuńmy. Będzie trudno. Dobra, weźmy jakiegoś mało ulepszonego smoka. Na przykład ciebie. Hangar. Jest. Teraz można. I... Uuu, jest. To potem to jeszcze jakoś przetentegujemy, żeby to się przeniosło do środka miasta. Chodź. Pójdziesz jeszcze na chwilę do hangaru. Nie, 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 zostań, zostań. Zostań. Ty, przesuniemy. Cię teraz przesuniemy, ty pójdziesz tutaj. I możemy teraz przesunąć to. No i coś tu płacze. Dobra. Nie przejmujemy się tym, że ktoś tu płacze.
No, chyba bolą ją uszy. Skoro tak to słyszy, no to pewnie tak musi być. Dobra, to dużo. Fajnie, bardzo mi się podoba to. Trzeba zagłuszyć to. Zagłuszamy ten niewdzięczny płacz rozpaczy. Płacz rozpaczy. Teraz przesuwamy tego typka tutaj. Dzięki czemu to teraz możemy przesunąć tutaj. Ale to trzeba jakoś lepiej uporządkować. Ale w sumie to gdybyśmy przesunęli ten wiatrak. Gdzie on jest? O tutaj. I obrócili go. Nie no, jakby stąd wzięty, idealnie tu pasuje. I teraz możemy to coś przenieść tutaj. Ale fajnie to będzie wyglądało. W ogóle chyba znowu będzie trzeba uporządkować domy. To tak, znowu ty idziesz tutaj. Pyk, ciebie jednak przesuwamy jeszcze tutaj. Teraz bierzemy tą małą chatkę. Stawiamy ją na razie tu. Przestawiamy tego, stawiamy tu. Przestawiamy tą chatkę. Idzie tutaj. Tego Rumblehorna możemy... A nie, nie możemy. Aha, dlaczego? Aha, dobra. Myśmy przesunęli to o jedno, o tutaj. To przesuniemy tutaj. Coś trzeba... Ciebie na razie tutaj przestawimy. Ciebie teraz o jedno do przodu. Te na razie przełożymy do przodu. Dobra, ja to jakoś znowu jakoś fajnie ułożę i zaraz do Was wracam.
I jesteśmy z dwusekundowym opóźnieniem. I tak, jest to teraz jakoś tak ułożone. Tutaj przełożyłem ten sawmill, windmill i sawmill to jest to, tak. A to fish hut. No, no, no. I teraz mamy jeszcze miejsce na kolejne smoki. Super. Wchodzimy do hangaru. Jest ten egzotyczny wrzeniec. Ciekawe, ciekawe. Ale ciebie trzeba położyć o tutaj. Jeszcze się zmieści. Schowałem do hangaru jednego smoka, a mogę teraz postawić dwa. No i idealnie. Pyk. Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Jakby to było bez nagrywania w ogóle 36 za jedno. Jeszcze 500 jajec tu mam. Zapomniałem o nich. Tutaj jeszcze mam też jedną paczkę. Otwieramy. Nie, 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 nie. Jajko. Bardzo duże jajko. Co tu? Cóż to jest? Nie wiem. Wow. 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 Nie, nie, nie. Uff. Jakie szczęście, że to nie żaden smok. Bo one pewnie mają tam źle fan... Nie, w sumie to jest jakieś dwa razy większe niż mój największy budynek. Jeszcze tutaj pod tymi jest. No to jednak nie mają zbyt źle. Ale wchodzimy tutaj. Do tutaj. Do tego Brawla. O. Do Brawla. I collect. Wow, wow, wow. Też My Dragons. Ulepszam. Grade 5. Znaczy. Czy nie jeszcze. Czekaj, co? Co się stało?
Kurde. To Grongla. Upgrade. Jest. Go mogłem. I teraz jeszcze z kogo mogłem już. A nie, tego zadusznego ZH1 nie. A co to jest? Szkoda, że nie mogę walczyć tym. Co tu jest w ogóle jakieś ciekawego? <gasps> Tutaj jest Bonek Bonknaper. Bonek Snapper. Dobra. No co? Wiem, upgrade, upgrade. Dobra, niech ci będzie lepsze. Szybciej. Reklama. Dobra, ja ładuję się teraz, że ten 10. Poproszę. Ty, ale duży jest teraz. Kurde. Zostań tu. I znowu. Pyk. Teraz będą dwie reklamy. Ok, i teraz tylko za 3. Pyk. Kurde, nie stać mnie. Aha, bo jajko. Aha, bo dzisiaj już zbieram jajka. To może coś tutaj. Może mi ktoś pomoże? Jakaś nagroda? Nie, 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 nie. Ale takiej pomocy to nie potrzebowałem, ale no dobra, niech już będzie. O, i będę miał kolejną nagrodę. Co to będzie? Co to jest ta kolejna nagroda? Patrzymy i karty, karty. Karty, karty. Dajcie, oddajcie, oddajcie. No. Oddajcie, proszę. Okej. Okej. Aj, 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 aj. Kurde. O, a? Ach. No to liczę. Dobra, to tu bierzemy i teraz trzeba wszystkich wysłać na polo, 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 polowanie. Więc ja szybkim mówieniem żegnam się z wami, więc do zobaczenia, pa, pa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, pa, pa. Nie ten przycisk, teraz pa.